Zaczynamy nasz drugi sezon w barwach Borussii Dortmund i od kiedy tu ostatnio byliśmy, to trochę zmian się pojawiło. Hans-Joachim Watzke ogłosił na konferencji nowego głównego sponsora zespołu. Marka, która identyfikuje się z klubem jak żadna inna i jak Watzke powiedział, jest dumny, że może ona zdobić koszulkę jego zespołu. Galak Pizza. Dodatkowo pokazano nowe koszulki na nadchodzący sezon, no i trzeba przyznać, że aspirujący projektant z Targówka zrobił bardzo dobrą robotę. Mam nadzieję ogólnie, że będą wam się podobać, bo będzie mu smutno. Przed nami okienko transferowe i dzięki naszym dobrym wynikom w zeszłym sezonie, plus dzięki środkom od nowego sponsora, mamy naprawdę fajny budżet na to okienko i zamierzam wydać ile tylko się da, bo potrzebujemy wzmocnień. Na początku tego sezonu wydaje mi się, że skupimy się na wzmocnieniu obrony, bo jak pamiętacie, Schlotterbeck opuszcza nasz zespół niestety, ale daliście mi tyle propozycji, że o niego się nie martwię. Chciałbym wzmocnić także drugą pozycję środkowego obrońcy, bo Anton, no powiedzmy sobie szczerze, pewnego poziomu nie przeskoczy. Jest solidny, no ale nie będzie najlepszy, nie? I pomyślałem, że właśnie będzie dobrym pomysłem, jak na miejsce Antona sprowadzimy kogoś nowego i też kilka ciekawych propozycji od was dostałem, plus jeszcze porobiłem mały research i spróbujemy sprowadzić sobie Diomandę. Jeśli się uda, byłoby zajebiście. Ogólnie wartość rynkowa 44 miliony, pewnie około 50 milionów za niego byśmy musieli zapłacić. Jedyny problem u niego jest taki, że zarabia 120 tysięcy. Opcjonalnie jeszcze Murillo oraz Antonio Silva z Benfiki. Antonio Silva na pewno będzie jednym z tańszych tutaj zawodników. Wydaje mi się, że by kosztował około 30 milionów, jeśli dobrze pójdzie. Murillo totalnie nie mam pojęcia, na jakim jest teraz poziomie. Podejrzewam, że z 60 pewnie, więc też kupa pieniędzy. William Saliba był w propozycjach właśnie, żeby zamienić Schlotterbecka za niego. Problemem może być to, że on mógł się rozwinąć w trakcie tego sezonu i to tak konkretnie. Co to ma być? Bezproblemowe usprawnienia. Zarząd oferuje przeniesienie 100% pozostałego budżetu na przyszły sezon. Możesz teraz wstrzymać się od wydatków, co pozwoli na inwestycje w przyszłym roku i poważne wzmocnienia składu. Wybór należy do ciebie. Aha, zajebiście. W ogóle mam pytanie do was. Co wy na to, żebyśmy pod koniec każdego sezonu robili ankietę, kto według was został graczem sezonu w Borussii Dortmund? No i wtedy ten gracz, co wygra, dostałby na przykład na następny sezon jakiś boost w statystykach. Może +1 overall na przykład. Jeszcze można tutaj pomyśleć, co dokładnie, ale ogólnie co sądzicie o takim pomyśle? Mi się wydaje, że całkiem fajne by to było. I przyleciała oferta dla Schlotterbecka. Asystent aktualnie negocjuje z tym klubem. Kurde no, od razu bym zaakceptował. No cóż, poczekamy i zobaczymy, jak to wygląda. Się boję, że to jest zbagowane, bo cały poprzedni odcinek tak naprawdę negocjowali z różnymi klubami, no i nic z tego nie wyszło. Zaraz się okaże, że będziemy musieli po prostu wysłać oferty wymiany 1 do 1 za jakiegoś zawodnika. Ohoho, Fabio Silva dostał ofertę z Bayernu Monachium. Nic go nie sprzedajemy, proszę mi stąd iść. No chyba to jest bagowane, wiecie? Niby chłop tak negocjował, a tu dupa. Brak odpowiedzi z naszej strony w przewidzianym terminie i się obrazili.
Czyli wychodzi na to, że będziemy musieli Schlotterbecka 1 do 1 wymienić z kimś. No, spróbujemy, spróbujemy. Tylko za kogo? To jest pytanie. Czy Saliba 1 do 1 by przyszedł do nas? Boję się, że nie. Ogólnie się trochę boję, bo nie chcę też stracić dużo hajsu na tym transferze, bo gdybyśmy poszli na przykład po takiego Diomande, no to będziemy 60 milionów ponad w plecy. To już są konkretne pieniądze. I ten Saliba, no wartość 113 milionów. Trochę sporawo, ale Schlotterbeck też za tyle chodzi. Kto wie, może Arsenal się zgodzi. Spróbujmy. Dzień dobry. Mam dla was takiego oto środkowego obrońcę. Nico Schlotterbeck. Co wy na to? Chcecie takiego Schlotterbecka? Ty, zgodzili się. Ale jajca. Dobra, dawajcie negocjacje. Ile ty, chłopie, zarabiałeś, powiedz mi, co? Czy gdybym ci zaproponował 120 tysięcy plus 800 tysięcy, dorzuciłbym jeszcze może jakąś premię za czyste konta. Będziesz miał 15 czystych kont, ja bym ci dał kolejne 500 koła. Co ty na to? Oplutet będzie? Uhuhuhu, panie. No cóż. A gdybyśmy zbili to chociaż do 150, albo do 130 chociaż, i ja bym tu jeszcze dorzucił może coś takiego. Bonus za podpis dwie bańki i 120 tysięcy. No chyba musimy to zaakceptować. Strasznie dużo pieniędzy, ale co poradzimy? Akceptujmy w takim razie. I witamy nową gwiazdę Borussii Dortmund. William Saliba dołącza do nas w zamian za Schlotterbecka. Szczerze mówiąc, nie sądziłem, że nam ten transfer siądzie. Podejrzewałem, że Saliba to jakieś 150 milionów może by kosztował w tej Fifie, ale na szczęście nie. Proszę bardzo, jak to pięknie wygląda. Co wy na to, Gro? Czy przepłaciliśmy? Nieudolne negocjacje. Nic niestety nie poradzę na to, droga Gro. Trzeba było chłopa 1 do 1 wymienić. To to zrobiłem. Chodź, Salibka. Skoczysz sobie tutaj. O, i w ogóle wypożyczeńcy wrócili. Spoko. Pora dalej się chyba wzmacniać, nie? Diomande mówicie? Chętnie, chętnie. 48 milionów mówią, że możemy złożyć. To co, spróbujemy chyba jakąś wymiankę może, co? Anton pewnie kosztuje z 30. Anton plus 20? A może 15? Co wy na to? Anton i 21. Okej, okej. Dobra, podoba mi się to. 18 może? Ty uparci są. Ale dobra, niech będzie. Wydaje mi się, że taka kwota i tak jest w porządku. No to co, Diomande? Ja bym ci z chęcią zaproponował takie 80 tysięcy. Wydaje mi się, że to będzie ok. 40 tysięcy mniej, ale za to jakim klubie? Damy ci tu jeszcze 500 tysięcy. Niech będzie takie coś. Rozsądna propozycja. I tak jest. Mamy to. Kolejny środkowy obrońca dołącza do Borussii Dortmund i chyba tym transferem możemy zakończyć wzmocnienia obrony. Gra mówi, że to jest podobno B. Świetna cena. Okej, mogliśmy jeszcze 5 milionów zaoszczędzić. I proszę bardzo, jak ta obrona pięknie wygląda. Ron Wesley, Diomande, Saliba i Svensson. A na ławce mamy Riersona, który też może grać na lewej obronie, więc to, że odszedł od nas Bensebaini w ostatnim odcinku, to nie jest duża strata. No i mamy również Jana Couto, w razie czego on może skoczyć na prawą obronę, gdyby coś było potrzeba, więc idealnie wszystko nam się tutaj ułożyło. Kolejna spoko oferta do nas przyleciała.
Julius Nickel dostał ofertę z Herthy Berlin. Julius Nickel to jest ten młodziak z akademii, którego wyciągnęliśmy w ostatnim odcinku, taka przypominajka, który ma potencjał taki, że człowieku może przebić każdego gołta, jaki tylko istnieje. W Hercie Berlin będzie chociaż mógł sobie częściej pograć niż u nas, bo to druga Bundesliga, no i dadzą mu więcej szans. A właśnie, akademia, akademia. Mamy teraz pieniądze, więc może pora je wydać. Ojojoj, drogo ten skaucik kosztuje. No ale weźmy sobie jednego takiego jeszcze dodatkowo, no i wyślijmy ich gdzieś. Może jakieś skandynawskie, co? Spróbujmy. Pół roku niech leci. Dajcie mi Zlatana, może skrzydłowych też jakiś by się przydało. I SPD. No i ciebie jeszcze wyślemy może do Brazylii. Zobaczmy, co tam jest ciekawego. W Brazylii, no to wiadomo. Jacyś skrzydłowi, jacyś środkowi pomocnicy ofensywni, no i może jakiś środek obrony. Fajne by to było. Leć hopie i przyślij nam jakieś ciekawe informacje. I oficjalnie opuszcza Nickel Borussię Dortmund. Do widzenia, mam nadzieję, że w Hercie Berlin będzie ci się miło grało. A przed nami turniej przedsezonowy. Jakaś oferta dla Bellinghama. Okej, nie przyjmujemy ofert. Bellingham zostaje w Borussii Dortmund. Pierwszy mecz turnieju przed nami i wygrywamy 2-0. Aston Villa pokonana. Bardzo dobrze, Jurasi strzela gola oraz Adeyemi. Teraz pora na Napoli i porażka niestety, ajajaj, no coś czuję, że nam pieniążki nie wpadną za ten turniej. Ale kto wie, kto wie. Teraz Tottenham i może tutaj... Nie, też porażka. I jeszcze Bayer dostał plasterka. O nie, nie mówcie, że kontuzja. Ale już wiadomo czemu porażka, Adeyemi dostał czerwoną kartkę. Okej, wszystko jasne. I Bayer wypada nam na 13 dni na szczęście tylko. Nie ma tragedii, ale chyba opuści mecz z Bayernem Monachium. W ogóle jedną rzecz musimy zrobić. Nie zauważyłem, że zmienił nam się kapitan, a wydaje mi się, że no jednak Timber stażem na kapitana średnio się nadaje i chyba opaskę przekażemy Kobelowi na stałe. Chyba w ogóle on miał wcześniej, ale przez to, że dostał kontuzji w ostatnim odcinku, to gra automatycznie zmieniła i oczywiście nie wróciło to do niego. A przed nami mecz z Bayernem Monachium. Jak to wygląda? Bayer, czy już wróciłeś może? Jeszcze nie. Jeszcze Bayer musi sobie posiedzieć w rezerwach trochę, ale reszta zespołu wygląda na gotowych. Strasznie nie mogę się doczekać, żeby przetestować Salibę i Diomandę w grze. Coś czuję, że oni tak będą w tej obronie wyjaśniać, że nikt nam już nie zagrozi.
Obie ekipy mierzą się bowiem stawka.
Dobra interwencja Saliby. Ale poklepane Karim Adeyemi prosto w Nubela i dobitkę też obronił, o nie! Ładnie Adeyemi zagrał do Svenssona. Zbliżamy się do pola karnego. Zagrajmy do Jurasiego, a i niestety za bardzo mu piłka odskoczyła przy przyjęciu. Oho, dośrodkowanie do Harry'ego Kane'a, na szczęście Kobel ładnie to wyciągnął.
Ładnie Diomande wywalczył. Podanie do Fabio Silwy i mamy to, tak jest! 1-0. Wychodzimy na prowadzenie w 53 minucie. No i jesteśmy coraz bliżej naszego pierwszego trofeum w tym sezonie. Ładnie Fabio Silva zagrał do Nmeczy. Dawaj Nmecha, dawaj Nmecha. Zejdźmy do środka. O nie, czemu tam zagrałeś? Tam ktoś wbiegał, chyba Niko Paziu, czemu nie do niego? I koniec, tak jest! Super Puchar Niemiec ląduje na naszym koncie. Trzeba przyznać, że mecz dosyć ciężki, ale ważne, że udało się wygrać. Muszę wam powiedzieć, że ta nasza nowa obrona, no to oho, się przyjemnie strasznie nią gra. Czemu wcześniej tego nie zrobiliśmy, serio? Chukwuemeka coś ostatnio na mnie krzyczy. Mówi, że chciałby więcej zarabiać. No to dajmy mu więcej pieniędzy w takim razie. W ogóle to jest dziwne, że w tej części nie można negocjować sobie kontraktów, tak wiecie. Tak z dupy, nie? Tylko trzeba poczekać, aż chłop do ciebie podejdzie i ci powie: panie szefie, chcę nowy kontrakt. Ja chętnie bym już poprzedłużał kilka kontraktów, a się nie da. Gro, proszę mi dać. Chyba że jest na to jakiś patent, którego ja nie znam. Jeśli znacie patent, jak przedłużyć kontrakty zawodnikom, którzy nie chcą rozmawiać o kontraktach, to dajcie mi znać w komentarzach. Ile? Czy go nie po... Chłop z overallem 77, który jest naszym rotacyjnym zawodnikiem, chce zarabiać 165 tysięcy? O człowieku! Mogę zaproponować 45 tysięcy co najwyżej i 550 bonusu za podpis. Nie dojdziemy do porozumienia. No nie mówcie. Co tu się zadziało w tym momencie? Jakim cudem taką pensję sobie z dupy wyciągnął? Jeszcze rozumiem, gdyby on był naszym jakimś głównym zawodnikiem albo czymś takim, ale to jest rezerwowy. O mój Boże, co się dzieje w tej karierze? Jakąś ofertę dostaliśmy za Jana Couto. Frankfurt by chciał wymienić Lukasa Klostermana. Klostermana to bym może chciał, ale z 3-4 lata temu. Przykro mi, niestety odrzucimy. I w ogóle Couto nie będziemy sprzedawać. Jeszcze Bayern Monachium by chciał nam Ryersona ukraść. To samo. Ryerson nie jest na sprzedaż, przykro mi. Ja tu nadal w szoku jestem, co tu się stało z tym kontraktem Chukwuemeki. Co oni wprowadzili w tej grze dziwnego? A przed nami pierwszy mecz w Bundeslidze. Czy Saliba i Diomande sobie poradzą z potężnym HSV? To się okaże dopiero w przyszłym odcinku. Okienko transferowe jeszcze trwa. Mamy 41 milionów w budżecie, więc jeśli macie jakieś propozycje, kogo można sprowadzić do Borussii Dortmund, to proszę piszcie je w komentarzach. No i teraz będziemy już ten odcinek kończyć. Więc jeśli ten film wam się spodobał, to pamiętajcie o łapkach w górę i subskrybersach. No i do usłyszenia, cześć!